Wystawa o szkodliwości nałogów, lekcja biblioteczna o uzależnieniach, zajęcia dotyczące cyberprzemocy i w końcu debata o tym, czy lepiej jest palić papierosy, czy nie palić. Tak nauczyciele i uczniowie Szkoły Podstawowej nr 3 prowadzą akcję profilaktyczną przeciwko wszelkim uzależnieniom. Dziękuję, nie palę, nie piję, nie biorę. Pod takim hasłem w tym roku szkolnym prowadzona jest w Trójce kampania przeciwko wszelkim używkom. Akcja profilaktyczna trwa w tej szkole już od lat i wszystko wskazuje na to, że przynosi bardzo dobre rezultaty.
Z Miejską Komisją do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych Trójka współpracuje od wielu lat. Myślę, że 5 lat realizowanych projektów związanych z profilaktyką uzależnień to już jest dość dużo. W tym roku kolejny projekt Dziękuję, nie piję, nie palę, nie biorę. To jest projekt ogólnoszkolny, profilaktyczny, który łączy w sobie wiele oddziaływań, między innymi wypływa z programu wychowawczego, programu profilaktyki, a łączy ze sobą również te działania, które realizujemy w szkole jako szkoła promująca zdrowie. Mamy ten nobilitujący nas mocno certyfikat krajowy i po prostu tutaj działamy solidnie. Tegoroczny projekt jest oparty o współpracę środowiska lokalnego, całej społeczności szkolnej oraz rodziców. Jakie formy? Przede wszystkim spotkania z pedagogiem i pedagogizacja rodziców również. Spotkania w bibliotece szkolnej i tu wystawa dotycząca profilaktyki uzależnień, właśnie tak szeroko rozumianej, bo i alkohol, i nikotyna, i narkotyki. To lekcje w pracowniach komputerowych dotyczące z jednej strony uzależnienia od telewizji, internetu, z drugiej dotyczące cyberprzemocy i poruszania się w przestrzeni internetowej. No, dzieciaki w tej chwili tak mocno korzystają z tego i to musi być poruszanie się rozumne i pod kontrolą rodziców i między innymi tego właśnie uczymy.
Uczniowie Trójki chętnie biorą udział we wszystkich zajęciach profilaktycznych. W miniony poniedziałek bardzo aktywnie uczestniczyli w dyskusjach o uzależnieniach oraz w debacie dotyczącej palenia papierosów. Na tym jednak nie koniec. Na początku kwietnia Trójka zaprasza do siebie wszystkie szkoły z miasta, które podjęły akcję profilaktyczną przeciw uzależnieniom. Wszystko po to, aby podzielić się doświadczeniami i przy tej okazji pochwalić się swoimi osiągnięciami w dziedzinie profilaktyki.